Dziwny jest ten świat, gdzie jeszcze wciąż mieści się wiele zła.
Dzień dobry! A co tu tak ciemno? Witam wszystkich w kolejnym odcinku z cyklu Nauka w czasach zarazy. Tę lekcję dedykuję przede wszystkim uczniom klasy ósmej w ramach zajęć kształtujących kreatywność, ale oczywiście zapraszam wszystkich zainteresowanych. Właśnie naruszyłem prawa autorskie Michała Szpaka i nieodżałowanej pamięci Czesława Niemena, a raczej jego spadkobierców, który był pierwotnym wykonawcą tej pięknej piosenki. No chyba że na mocy odpowiednich umów prawa autorskie należą już do zupełnie innych osób. Czy to oznacza, że jestem przestępcą? No co tam?
Idę się przejść na wzgórze, a ty w końcu zająłbyś się czymś pożytecznym.
No dobra, dobra. Ja pracuję. Ktoś musi pracować, żeby utrzymać tę rezydencję. Mam nadzieję, że prawowici właściciele praw autorskich nie będą mnie ścigać ze względu na dwie okoliczności łagodzące. Po pierwsze, wykorzystałem bardzo krótki fragment oryginalnego utworu, a po drugie, zamierzam ten film wykorzystać do celów edukacyjnych. Zresztą serwis YouTube bardzo sprytnie wybrnął, jeśli chodzi o kwestię przestrzegania praw autorskich. Jeżeli mój film zarobi na przykład dziesięć tysięcy złotych, to ja jako autor tego filmu nie zarobię ani złotówki. Całe honorarium zostaje przyznane prawowitym właścicielom praw autorskich. Pogodzę się z tym, czego nie robi się dla dobra edukacji. Ale czym właściwie są te prawa autorskie? Wyobraź sobie, że kupiłeś na targu beczkę. Zapłaciłeś uczciwie, więc od tej pory beczka jest twoja. Możesz z nią zrobić, co tylko zechcesz. Czy możesz ją skopiować? Oczywiście, powodzenia. Może ci się uda. Wówczas będziesz miał dwie beczki i obie należeć będą do ciebie.
Możesz z nimi zrobić, co zechcesz. Beczka to stary wynalazek. Nie wiadomo, kto zrobił pierwszą. Możesz więc kopiować jego pomysł do woli. Jeżeli uda ci się skonstruować na przykład jakieś unikalne, przełomowe urządzenie, możesz go opatentować i od tej pory twój pomysł będzie chroniony przez prawo patentowe. Ktokolwiek będzie chciał go wykorzystać, warunki tego wykorzystania będzie musiał ustalić z tobą. Jeżeli jednak jesteś artystą i tworzysz dzieła ulotne, niematerialne, jakimi są treści, na przykład wiersze, powieści czy utwory muzyczne, stajesz się właścicielem praw autorskich do nich. Nikt nie może używać twoich dzieł, rozpowszechniać ich, ani tym bardziej nimi handlować, bez twojej zgody. Tak jak każdą swoją własność, możesz prawa autorskie sprzedać lub odstąpić komuś zupełnie za darmo. Ale wreszcie przejdźmy do rzeczy. Na dzisiejszej lekcji dowiecie się, jak stworzyć taki krótki i dowcipny klip filmowy. Przede wszystkim musimy sobie dokładnie rozplanować, co i jak chcemy nagrać i przygotować niezbędne rekwizyty. Ja na przykład potrzebuję włosów, a wy wąsów. Ja nie. Nagrać możemy kamerą, aparatem fotograficznym, telefonem. Nie ma to większego znaczenia w przypadku takiej zabawy. Pamiętajcie jednak, aby szczególnie w przypadku telefonów wyczyścić obiektyw aparatu. Domyślacie się, że w tym wideoklipie zostało zamienione tło. Trzeba o to zadbać już na etapie nagrywania. Potrzebne nam będzie tło w jednolitym kolorze, tak zwany green screen. Zwyczajowo jest to kolor zielony, stąd nazwa. Po prostu kolor zielony statystycznie najrzadziej gości w naszej garderobie. Musimy oczywiście pamiętać, aby nie mieć na sobie żadnych zielonych elementów w naszym ubiorze, bo one po prostu znikną, ukazując, co mamy pod spodem. Nie, nie, nie pod ubraniem, rzecz jasna, chodzi o następne warstwy w filmie. Zanim przystąpimy do właściwego montażu, proponuję zadbać o porządek. W tym celu Załóżmy sobie osobny folder. W tym folderze umieścimy wszystkie pliki, które potrzebne nam będą do tworzenia klipu wideo. Po pierwsze, główny klip wideo, dwa dodatkowe klipy, które posłużą jako tło oraz klip audio, który zostanie podłożony jako ścieżka dźwiękowa. Skoro wszystkie potrzebne nam pliki mamy uporządkowane i umieszczone w jednym folderze, możemy przystąpić do właściwego dzieła, czyli montażu wideo. W tym celu mamy do wyboru całe mnóstwo programów, począwszy od całkowicie darmowych, aż po bardzo drogie i komercyjne. Dziś wyborem takiego programu nie będziemy się zajmować. Ja skorzystam z programu Vegas Movie Studio. Jakikolwiek program byśmy wybrali, wszystkie zasady działania mają bardzo podobną. Oczywiście panele sterownicze różnych programów różnią się. Podobnie w obrębie tego samego programu też możemy mieć rozmaite konfiguracje według własnego upodobania. Tak czy inaczej, nie może zabraknąć ekranu kontrolnego, na którym będziemy przeglądać aktualne efekty naszej pracy. Po lewej stronie mamy panel tak zwanych efektów wideo, które możemy sobie nakładać na poszczególne klipy. Po prawej zaś panel kontroli głośności audio. W tym miejscu mamy wykaz ścieżek wraz z właściwościami tych ścieżek, zaś na dole listwę zawierającą podstawowe narzędzia pracy właśnie na tych ścieżkach, dzięki którym to narzędziom możemy nasze klipy przesuwać, łączyć, dzielić, przycinać. No i najważniejsze, ścieżki. Ścieżki ułożone są jedna nad drugą w ten sposób, że ta leżąca u góry niejako zasłania pozostałe ścieżki leżące pod nią. Oczywiście po to jest kilka ścieżek, czy nawet więcej, abyśmy mogli odpowiednio manipulując korzystać z nich wszystkich. W jaki sposób to zrobić, żeby obraz dwóch ścieżek mógł być wyświetlany jednocześnie, pokażę Wam za chwilę. Po pierwsze, uporządkujmy sobie obszar roboczy, przygotujmy sobie właściwą ilość ścieżek, tak wideo, jak i audio, i możemy przystąpić do pracy. Z przygotowanego folderu wrzucamy pierwszy klip wideo, umieszczamy na ścieżce. Klip ten jest bardzo długi, zawiera wiele prób, dlatego też musimy wybrać ten właściwy fragment, który wykorzystamy w naszym klipie. Niech to będzie ten fragment.
Wyznaczamy początek, gdzie powinniśmy go przyciąć i za pomocą tego tutaj narzędzia przycinamy go od jednej strony. Teraz przechodzimy do końca klipu i obcinamy całą resztę. Zostaje nam krótki, kilkunastosekundowy fragment. Teraz wrzucamy klip, który będzie stanowił tło. Jeden i drugi. Jak widzicie, te klipy są bardzo długie. Nie będę tutaj przedstawiał dokładnie, bo jest to proces naprawdę czasochłonny, które fragmenty nadają się do wykorzystania, a które fragmenty będziemy musieli odrzucić. Możemy te pliki sobie dzielić na pół, obcinać początki, dzielić w jakimś innym miejscu, wyrzucać fragmenty. Ja tutaj mam przygotowaną taką kompilację różnych wybuchów jądrowych i innych niespokojnych wydarzeń, które posłużą za tło do tego klipu, który przecież o tym mówi, że wciąż na świecie jest wiele zła. I znowu możemy sobie wybrać jakiś kawałek, jakiś fragment, pozostawić go, obciąć końcówkę. Możemy te pliki przesuwać, możemy je wycinać w jednym miejscu, a wklejać w innym. I w ten sposób, przesuwając odpowiednio, składamy pieczołowicie, co będzie tłem tego naszego klipu. Żeby jednak mieć podgląd, co dzieje się pod właściwą ścieżką i odpowiednio zsynchronizować ścieżkę z wokalistą z ścieżką, która przedstawia tło, musimy sprawić, że wokalista będzie ze swojej ścieżki jakby wyizolowany. W tym celu musimy się pozbyć tego właśnie zielonego tła. Użyjemy specjalnego efektu Przeciągamy ten efekt tutaj na właściwy plik i musimy wybrać kolor, który mamy zamiar wyeliminować. Znajdujemy jakieś miejsce dość typowe. Pyk. I właśnie mamy tło wyeliminowane. Musimy to zrobić dokładnie, a więc ustawić czułość na tyle dużą, aby nie pozostawiła nam zielonej poświaty, a jednocześnie na tyle delikatnie trzeba to zrobić, żeby postać nam za bardzo nie zniknęła tutaj. Ułatwimy sobie, jeżeli wygasimy pozostałe ścieżki. To już każdy musi sobie wypróbować. Jeżeli jest w porządku, no to możemy uznać sprawę za skończoną. Proszę zauważyć, tutaj możemy wyłączyć efekt i włączyć, wyłączyć i włączyć. W ten sposób kontrolować. Po dłuższej pracy, a zajmie nam to naprawdę dosyć sporo czasu, chcąc to zrobić dokładnie, musimy poświęcić na to dużo pracy. Efekt mamy mniej więcej taki. Odpowiednio pocięte klipy tła, ale i pocięty główny klip. Pytanie dlaczego? Teraz kolejna rzecz, dosyć trudna i czasochłonna, żeby to wszystko wyglądało naturalnie. Dobrze by było zgrać kolorystycznie i nałożyć dodatkowe efekty, aby piosenkarz wyglądał tak, jakby rzeczywiście wykonywał na scenie swoją, swój utwór. Aby uzyskać taki sceniczny efekt, co tutaj zastosowałem? Kolejny efekt Spotlight, czyli takie jakby reflektory o różnych kolorach, jakie tylko chcę zastosować. A więc wydaje się, że postać jest oświetlona jaskrawym światłem, zmienia się jej kolor, współgra to z reflektorami, które są z tyłu na tym głównym tle. Oczywiście co wy zastosujecie w swoich klipach, to jest rzecz waszej inwencji twórczej. I tym sposobem sobie dochodzimy do końca. Tutaj mamy zupełnie, proszę zobaczyć, zupełnie inną kolorystykę. Widzimy z tyłu narasta jakby taki grzyb atomowy. Wiadomo, że z tym się wiąże blask wybuchu, stąd też tutaj mamy taki efekt.
Montując film, musi to wszystko razem współgrać, i efekty wizualne, i treść, tak żeby tworzyło taką jednolitą całość. Co w takim razie robią jeszcze tutaj takie dwa dodatkowe małe, e, małe klipy. Są to takie przerywniki, które powodują, że obraz jest bardziej dynamiczny. Jeżeli gdzieś tam w tle pobrzmiewa gitara na przykład, no to sobie tutaj tego gitarzystę możemy, możemy włączyć. Mamy więc gotową warstwę wideo. Zostaje jeszcze ścieżka audio, czyli ścieżka dźwiękowa. W jaki sposób zsynchronizować te ścieżki? Po pierwsze musimy zwrócić uwagę na to, co słyszymy i na to, co widzimy. W przypadku śpiewu po prostu zgrywamy ruch ust z tym, co słychać. Jeśli coś się nie zgadza, przesuwamy jedną albo drugą ścieżkę. W jaki sposób? No po prostu łapiemy klip i przesuwamy w prawo bądź w lewo, kontrolując cały czas, jaki uzyskujemy efekt. Osobnym tematem są przejścia między poszczególnymi składowymi klipami. Generalnie przejścia te powinniśmy dostosować do charakteru całego naszego tego utworu. Jeżeli film jest spokojny, to i przejścia powinny być spokojne, natomiast jeżeli jest agresywny i szybki, możemy zastosować przejścia agresywne i szybkie. Zasada jest taka, że nie przesadzamy z tymi przejściami. Proszę zauważyć, że ja tutaj w tym klipie zastosowałem tylko przejścia bardzo proste. Żadnego przenikania, żadnych koziołków, fikołków, zoomowania, po prostu najprostsze przejścia, wygląda to najbardziej elegancko. No i na koniec musimy dokładnie przejrzeć cały projekt. W tym przypadku jest to tylko piętnaście sekund. Podczas przeglądania możemy zauważyć pewne mm, takie niepłynności, czasami przycinania lekkie. Wszystko zależy od szybkości komputera, to raz, od ilości pamięci operacyjnej to dwa, ale przede wszystkim od tego, jak dużo nałożyliśmy rozmaitych efektów wideo. Jeżeli te efekty wideo są bardzo wymagające, jeżeli chodzi o moc obliczeniową w czasie rzeczywistym, to może nam to powodować przycinanie, tak? Jeżeli dany fragment puścimy drugi, czy trzeci, czy czwarty raz, to wówczas uzyskamy płynny podgląd tego fragmentu. W tym przypadku pod, podgląd jest w porządku.
Komputer radzi sobie w czasie rzeczywistym bardzo dobrze. Te filtry i efekty nie są też tak bardzo absorbujące dla mocy obliczeniowej. Aha, jeszcze musimy sobie sprawdzić, czy gdzieś tam z tyłu nie pozostały niepotrzebne pliki, które musimy pousuwać, ponieważ program nie wie, czy ma je brać pod uwagę, czy nie. Jeżeli sobie tego nie usuniemy, no to renderując film, uzyskamy zamiast piętnastu sekund, uzyskamy długi film, w którym będą również te wszystkie pliki gdzieś tam plątające się w ogonie. Rolką myszy możemy sobie obszar osi czasu ze ścieżkami poszerzać lub zwężać. Jeżeli więc przeglądnęliśmy cały projekt, spodobał nam się, nie znaleźliśmy błędów i akceptujemy go, możemy przystąpić do renderowania. Proces ten polega na tym, że komputer na podstawie naszego projektu, korzystając z zasobnika plików, które użyliśmy w tym projekcie, tworzy jednolity klip wideo składający się z jednej ścieżki wideo i połączonej z nią ścieżki audio. Taki klip można już odtworzyć na dowolnym odtwarzaczu wideo. Teraz jeszcze rzucamy okiem, czy wszystkie ścieżki są włączone, żadna nie jest wyciszona. Jeśli wszystko jest w porządku, przyciskamy Utwórz film. Mamy tutaj kilka możliwości. Ja proponuję zapisać na dysku twardym, bo jeśli już mamy na dysku twardym, to możemy e, zrobić z tym, co nam się tylko będzie podobać. Teraz nadajemy jakąś nazwę, jakąś bardzo krótką. Wybieram format. Jeśli wszystko jest ok, no to wciskam renderowanie. I teraz już moja praca się na tym kończy. Tą pracę wykonuje za mnie komputer. Wynikowy plik jest zapisywany w folderze, który w oknie renderowania wcześniej żeśmy wskazali. No to na razie tyle. Może sami spróbujecie coś poeksperymentować przy tworzeniu materiałów wideo. Drodzy rodzice, sytuacja zdalnego nauczania jest nowością zarówno dla Was, jak i dla nas, dla uczniów tym bardziej. Dlatego proszę o wzajemną wyrozumiałość. Nauczyciele nie są winni, że zamknięto szkoły. Gwarantuję, że każdy z nich już dziś wróciłby do normalnego trybu nauczania. Nauczyciele chcą pracować i pracują. Przynajmniej ci, których znam i za których ręczę.
Uwierzcie mi, zdalne nauczanie jest dla nich źródłem dużego stresu. Jest też bardziej czasochłonne niż patrząc z boku mogłoby się wydawać. Bądźmy realistami. Masowa edukacja nie zmieni się nagle w jedną wielką wideokonferencję, gdzie nauczyciele i uczniowie, siedząc wygodnie w fotelach przed monitorami, prowadzą konwersacje online w czasie rzeczywistym. Jak znam życie, śmiało powiem, że mając nawet rok na przygotowania, nie stworzylibyśmy warunków ku temu ani po stronie szkół, ani po stronie uczniów. W każdym podręczniku traktującym o dydaktyce przeczytamy, że najskuteczniejszą metodą nauczania jest samodzielna praca ucznia pod kierunkiem nauczyciela. I bardzo dobrze się składa, bo zdalne nauczanie idealnie się do tego nadaje. Dlatego mam do Was, drodzy rodzice, prośbę. Zapewnijcie dzieciom warunki spokojnej, higienicznej i bezpiecznej pracy. Pozwólcie dzieciom samodzielnie rozwinąć skrzydła. Niespodziewanie dostaliśmy szansę krótkotrwałego odejścia od skostniałego klasowo-lekcyjnego systemu nauczania. I wykorzystajmy ją. Porzućmy sztywne ramy pracy od godziny do godziny. Pozwólmy dzieciom uczyć się zarządzania własnym czasem. To świetna okazja. Przez lata wpajano nam, że kryzysowe sytuacje są kuźnią bohaterów. Niestety jest też druga strona tego medalu. W trudnych czasach budzą się demony uśpione w najciemniejszych zakamarkach naszej natury. Dlatego trzymajmy się razem, nie dajmy się skłócić, bo
Dziwny jest ten świat, gdzie jeszcze wciąż mieści się wiele zła.